Ośrodek Świt Wilga, to tutaj powstaje trzecia część filmu Teściowie.
Welcome, welcome, piękny panie!
A teraz zobaczcie, co dzieje się na planie. Moją podróż zacząłem od krótkiego spaceru po obiekcie. Kampery, namioty, domki letniskowe, basen, a po chwili spotkanie z aktorami. Postanowiłem zobaczyć kilka scen z udziałem bohaterów, choć najciekawsze były zdecydowanie próby. W trzeciej części Wanda i Tadeusz organizują chrzciny. Na imprezę przybywają także Małgorzata i...
Andrzej!
Poza tym pojawiają się nowe postaci grane przez Magdę Popławską i Wojtka Mecwaldowskiego. Nie zabraknie również dziecka. No i jak to bywa na chrzcinach, mielonego i DJ-a. Tu z kolei coś, czego nie widać na kinowym ekranie, czyli część ekipy realizującej film. Co ciekawe, ośrodek Świt Wilga jest ostatnio bardzo popularny. Kręcono tu sceny do filmu Drużyna A czy serialu Patty. Kto z Was nie może się doczekać trzeciej części Teściów? Jeśli lubicie takie materiały, polubcie, zapiszcie i udostępnijcie. A ja postaram się odwiedzić kolejny plan filmowy.